Cześć. O, mamy tutaj orkę po kukurydzy. Tutaj będziemy siać tę trawę. Tu, tutaj brat ora Fendtem trzysta dziesięć, sto pięć koni katalogowo. Pługi Kuhny czteroskibowy, obrotowy model. Zaraz ten podjedzie, to zobaczymy. Tutaj jest sucho, sucho trochę jest. Się wyorują, widać nawet. Fakt, że ciemno trochę, ale widać takie o sznytki. Tutaj głęboko nie oramy, bo głęboko. No tutaj jest ile? dwadzieścia pięć centymetrów? Zaraz zobaczymy. dwadzieścia trzy. No tutaj śmiga fędzikiem. Tutaj będzie drugi filmik pewnie z samej orki. <clears throat> Jak sobie radzi. O, zaświecił światła. O! I tyle z nagrywania. O. Multimaster sto trzynaście. Skoczymy sobie na pług. B H P przede wszystkim. Czapka na głowie jest, to bezpieczeństwo jest. Aby kamienia nie złapał, bo mnie zrzuci. Słabo widać, ale kręci ładnie. Nie ma co szaleć. O wypadek nie, nie trudno. Żarty żartami, ale... No jakby pewnie tak wysadziło skibę, by ka- na kamień natrafił, to mogłoby zrzucić z pługa. Tylko że stałem na tylnym, to by może dużej krzywdy nie zrobiło, ale... Nie róbcie tego w domu po prostu. Człowiek głupi to głupi, stary i głupi. Chociaż mądrzejszy, młodszy był, też nie byłby mądrzejszy. Słabo widać trochę, bo nie wiem, czy kamerka mi ten... Bo ja telefonem nagrywam. Chyba kropla mi spadła, bo... Nie, może nie. Tak światło jakoś odbija dziwnie.
Jakby U F O lądowało. Błysk. No, jak widać, nic se bardzo nie robi. Ora osiem i osiem, siedem na godzinę, jakoś tak wychodzi. osiem i pół, osiem, siedem. Tutaj mamy, nie wiem czy widać, tam jest z górki w tamtą stronę. No i tu pod górkę z tą samą prędkością lata. Tam wrzucę wam filmik, tam będzie jaka prędkość jest nagrane. To jest drugi, na drugim biegu druga połówka. I po co duży traktor? I czwórki pługi. Podobne pługi, tylko zagonowe. Bo to nie, nie są nasze, to są pożyczone od kolegi. Mamy zagonowe z Taltecha. To tam odkłania czterdziestka jest. I chyba czterdziestka bodajże. I Zetor siedemdziesiąt dwa jedenaście było orane nim. Tutaj akurat tę ziemię. No. Nie wiem, czy będzie słychać jak ryczy. A spalanie jego zaorać tutaj te dwa kawałki. To jest dwa kawałki jakby. To jest teoretycznie jeden, ale dróżka jest taka zrobiona i to jest, jest przydzielone. To tutaj będzie jakieś ponad pięć hektarów. To jakieś chyba, nie wiem, tak pi razy oko. My żeśmy tego nie liczyli ile dokładnie. To niecałe sto litrów paliwa. Bo był pełny zbiornik zatankowany, to było talerzowane jeszcze. To na pełnym zbiorniku tam chyba sto dziesięć litrów jest, albo sto bodajże. Tak pi razy oko to było stalerzowane pięć hektarów. I yy, na stu litrach i tam było dwa i pół hektara bodajże zaorane. Czy dwa zgro... ponad dwa i pół, nie wiem, tak mniej więcej mówię. W przybliżeniu. Bo tutaj jest pięć i pół hektara wszystkiego. To brat tankował, yy, jak tamto zaorał. Tamten kawałek, tamten kawałek jest większy, tam będzie pewnie ze trzy hektary może być. Bo tam jest sporo większy kawałek.
Jak coś ten, postaram się wam nagrać filmik jeszcze tego z siewu trawy. Jak będziemy siać, będziemy siewnik uruchamiać. Nowy nabytek. Siewnik Agromaszu S R trzysta jeden. Dwutalerzowy, koła kopiujące i takie tam. No już na wypasie można powiedzieć. Ogólnie yy, nasze zdanie takie jest. Yy, sprzęt to podstawa. Może nie powiem, są lepsze sprzęty, tak? Zawsze można kupić. Ale szukamy za-, przeważnie takich sprzętów adekwatnych jakościowo co do ceny. Yy, można by było Amazonkę kupić, niedużo lepiej, nie, lepszy wysiew. Jak ktoś ma tam trzysta czterysta hektarów sieje, no to może sobie pozwolić. Bo tutaj by się nie zwrócił na tym gospodarstwie ten siewnik w życiu. Hmm. I sto pięć koni sobie świetnie radzi przy czwórkach pługach. Kuny ogólnie są godne polecenia. Lekko się ciągają, jak widać. Ogólnie te kuny są z Rolbratu, z Węgrowa. Leciutko się ciągają, fajne pługi. Bardzo polecam. Tylko to są te słabe, to nie są te czwórki, bo to są pługi trzy plus jeden. O, jakby ktoś pytał. No to sto koni i traktorek sobie radzi. No wiadomo, jakby był tam sto trzydzieści, no to też by nie zaszkodziło. Ale za duży ciągnik też nie może być do pługów. Bo później się dzieje, co się dzieje. Później się pługi łamą, rwą, bo to moc duża. Ale jak ktoś ma sto koni traktor, no to spokojnie może śmigać. Jak widać na załączonym obrazku. U nas traktorów się z reguły dba się o traktory, nie powiem, bo traktory służą do ciągania maszyn. Jak potrzeba mu depnąć, to trzeba depnąć, z reguły tego się nie robi. No wiadomo, no, przy jakimś tam lekkim robocie nie będziemy go cisnąć, tak? Proste. Ale jak trzeba, to i musi popracować. No i to by było wszystko.